Hej, jestem Karolina. La... Czekajcie. Hej, jestem Karolina. Lat za kilka dni trzydzieści. <laughs> Po prostu nie spodziewałam się tego. Poszłam zrobić sobie paznokcie do nowo otwartego salonu, w którym funkcjonuje zaledwie, który funkcjonuje, który funkcjonuje zaledwie miesiąc. Bardzo ryzykownie. Za namową siostry poszłam sobie coś zmienić, poczuć się kobieco, gdyż nigdy nie miałam zrobionych paznokci i były krótkie, więc zapuściłam i poszłam. Nie miałam konkretnej inspiracji, pani pokazywała zdjęcia, ja też miałam kilka. Chciałam coś jaśniejszego i wzorek na jednym paznokciu. Na pierwszy rzut oka nie widziałam, że jest coś nie tak. Zapłaciłam i wyszłam. Później pokazałam paznokcie znajomej, mówiła, co ty masz spieprzone te paznokcie, skórki poza, że zakrwawione, tak? Niedociągnięcia, niedopiłowane. Byłam w szoku, zaczęłam się przyglądać i faktycznie tak jest. Czyli nie widziałaś tego wcześniej, dopiero znajoma, która pewnie była bardziej doświadczona w tych sprawach, czyli pewnie chodziła gdzieś tam już na paznokcie i, i wiedziała, jak to mniej więcej powinno wyglądać, zwróciła ci uwagę na to, że z twoimi paznokciami coś jest nie tak jest. Zaraz zobaczymy. Zaraz to sprawdzimy. Czy faktycznie znajoma ci dobrze powiedziała. Czyli jakieś jasne paznokcie, okej. No mniej więcej wiemy, czego się spodziewać. Pastelowych paznokci. Podobało mi się coś w tym stylu. Dostałam to. Szczerze powiedziawszy, zrobiłaś zdjęcie jeszcze w salonie. Dobra, to dobrze, bo było fajne światło. Szczerze powiedziawszy, pozalewane skórki pewnie tam miało być. A możliwe, że tak miało być. No nie jest to dobrze wykonana praca. Coś tam grubo poszło nie tak z manikirem, z wypoziomowaniem produktu. Boki są tak poszarpane, że szok. Kolor jest nierówno, grubo przy skórkach nałożony i za grubo jest na wolnym brzegu. Tutaj na przykład spłynął z boku. No nie jest to dobrze wykonana praca. To wygląda jakby, jakby osoba ucząca się dopiero robiła paznokcie, chociaż nawet osoby uczące się dużo lepiej czasami wykonują paznokcie niż yy, to, co tutaj widzimy. Więc następnym razem, zanim popłynie łza spowodowana tym, że masz no, dość nieestetycznie, no i po prostu brzydko zrobione paznokcie, zrób research salonu, do którego się chcesz udać, sprawdź, jak tam wyglądają paznokcie wykonane w tym salonie, popytaj koleżanek, czy to są prawidłowo wykonane paznokcie. Możesz się Edyty zapytać nawet. Hej Edyta, chciałabym iść do salonu, taki i taki salon, zobacz, zerknij, czy, czy ja tam dostanę dobrze wykonane paznokcie. I Edyta albo koleżanki ci powiedzą, no kurczę, po pracach widzę, że to tam się dopiero osoba uczy, więc jeżeli jest to dla ciebie okej, cena jest odpowiednia, no to idź, ale nie będą te paznokcie dopracowane.
Albo po prostu tutaj być może stylistka po prostu się zatrzymała w miejscu i się już dalej nie szkoli, albo ma złe produkty, złych frezów na przykład używa, albo, albo w ogóle manikiru nie wykonuje. No Pieron wie, co tam się podziało. W każdym razie róbmy tak, żeby unikać płynących później łez, przykrości spowodowanych brzydkimi paznokciami i zapobiegajmy, robiąc research stylistkowy. O, bo zobacz, jak tutaj masz y, lakier na skórkach. To jest niebezpieczne. To już nawet nie wygląda, to już nawet nie jest tak, że to jest nieestetyczne. To już jest niebezpieczne nosić takie paznokcie, gdzie tutaj wszędzie jest lakier na skórkach albo po prostu są poszarpane te skórki. Więc ja tutaj bym zalecała tej osobie, się, która robi tam paznokcie, po prostu szkolić, cały czas trenować i uprzedzać klientów, że no, wie pani co, dopiero się uczę, czas usługi jest lekko wydłużony, bo chcę wszystko zrobić porządnie. I te klientki albo się będą na to zgadzać, albo nie.